Trzy dni rozgrywek, trzystu zawodników z Polski Południowej. Pierwszy ogólnopolski turniej piłki ręcznej Libiąż Cup był głównym wydarzeniem sportowym minionego weekendu.
Wysoki poziom, sportowa atmosfera i udana organizacja. Tak można w skrócie opisać pierwszy ogólnopolski turniej piłki ręcznej chłopców Libiąż Cup dwa tysiące jedenaście. Jej organizatorem był Powiatowy Międzyszkolny Ośrodek Sportowy w Chrzanowie i Zespół Szkół w Libiążu. W turnieju wzięło udział ponad trzystu zawodników.
Generalnie z południowej Polski. Od Łodzi po, po Kraków, z Krakowa Kusy Krakowiak, nasze libiąskie drużyny, H K S Łódź, Dzierżoniów, z drugiej strony od strony Wrocławia. Bardzo dużo drużyn, które zaangażowały się tutaj i przyjechały do nas. Śpią u nas w szkole, żywią się u nas w szkole. Zakwaterowanie również mają w zespole szkolno-gimnazjalnym, natomiast całe imprezy odbywają się na dwóch salach w Chrzanowie i w Libiążu.
Już od początku rozgrywek było wiadomo, że zawodnicy z powiatu chrzanowskiego, a dokładniej z Libiąża, są faworytami turnieju. Przynajmniej w roczniku dziewięć sześć.
Odbywają się już mecze finałowe. Na kogo pani typuje? Kto zwycięży ten turniej?
No oczywiście, w starszym roczniku chłopcy z Libiąża, to jest chłopcy trenowani przez pana Michała Gacka.
Po meczach finałowych potwierdziły się te prognozy. Podopieczni trenera Michała Gacka stanęli na podium.
Najlepiej wypadli chłopcy prowadzeni przez Michała Gacka. Trener Gacek podzielił swoją grupę na dwa równorzędne zespoły, P M O S Libiąż jeden i P M O S Libiąż dwa. I okazuje się, że chłopcy z drugiego zespołu zajęli pierwsze miejsce, natomiast teoretycznie lepszy zespół zajął drugie miejsce. Prowadzili równorzędną walkę i tylko się cieszyć, że, że się rozwijają.
Z kolei w roczniku dziewięć siedem triumfował Kusy Kraków, natomiast w roczniku dziewięć dziewięć zwyciężyła reprezentacja krakowskiego klubu Krakowiak. Zorganizowanie trzydniowej sportowej imprezy było sporym wyzwaniem organizacyjnym.
Bardzo duże wyzwanie, ale gdyby nie pomoc sponsorów, partnerów i wszystkich moich nauczycieli i trenerów klubu P M O S Chrzanów, zwłaszcza libiąskich trenerów, no byłoby to nie do, niemożliwe do osiągnięcia, ale, ale cóż, wyzwania trzeba podbiera, wybierać i działać.
Podsumowując całą imprezę i organizacyjnie, i, i sportowo, impreza ze wszechmiar udana. I tak już mamy ustawione, że skończył się Libiąż Cup. W tej chwili robimy podsumowanie i myślę, że już za jakiś tydzień, dwa powolutku będziemy się przymierzać do Caban Cup.
Miłośników piłki ręcznej informujemy, że turniej Caban Cup odbędzie się już w styczniu dwa tysiące dwunastego roku. Organizatorzy już dziś zapraszają na tę imprezę.